To ciemność jamy brzusznej, ciemność macicy i ciemność łożyska. Powyższy wers wskazuje również, że istota ludzka powstaje w łonie matki w trzech różnych etapach. W książce Podstawy embriologii ludzkiej, będącej fundamentalnym tekstem źródłowym dla embriologii, fakt ten jest opisany w następujący sposób. Życie w macicy przebiega w trzech etapach. Przedembrionalnym dwa i pół tygodnia, embrionalnym do końca ósmego tygodnia i płodowym od ósmego tygodnia do porodu. Informacje dotyczące rozwoju dziecka w łonie matki stały się dostępne dopiero dzięki obserwacjom prowadzonym za pomocą nowoczesnych urządzeń. Lecz podobnie jak w przypadku wielu innych faktów naukowych, w cudowny sposób Bóg zwraca naszą uwagę na te wiadomości zawarte w wersach Koranu. Fakt, iż tak szczegółowe i dokładne informacje zostały przekazane w Koranie, w czasach, kiedy ludzie dysponowali niewielką wiedzą medyczną, jest oczywistym dowodem na to, iż jest to Słowo Boże. Kolejność rozwoju organów ludzkich. Rozwój istoty ludzkiej w łonie matki jest pełen cudów. Uszy płodu zaczynają się tworzyć już w dwudziestym drugim dniu ciąży i stają się w pełni sprawne w czwartym miesiącu. Po tym czasie dziecko słyszy dźwięki w łonie matki. Z tego powodu zmysł słuchu kształtuje się przed pozostałymi funkcjami życiowymi nowonarodzonego dziecka. Kolejność podana w Koranie jest z tego punktu widzenia uderzająca. On jest tym, który stworzył dla was słuch, wzrok i umysł. Jak niewiele wdzięczności mu okazujecie. Allah wyprowadził was z łona waszych matek, kiedy nie widzieliście niczego. On dał wam słuch, wzrok i umysł. Być może będziecie wdzięczni.
Dokładne analizy wskazują, że zmysły, które Bóg wspomina w Koranie, zawsze są wymieniane w określonej kolejności. Słuch, wzrok i umysł. Dokładnie w takiej samej kolejności rozwijają się zmysły dziecka. Krótko mówiąc, jedno z odkryć współczesnej nauki, kolejność rozwoju organów ludzkich, zostaje wyraźnie określona w Koranie. Tajemnica żelaza. W Koranie położono szczególny nacisk na jeden pierwiastek. Żelazo. W księdze Al-Hadid, co oznacza żelazo, dowiadujemy się. I zesłaliśmy także żelazo, dzięki któremu człowiek ma pożytek. Można uznać, że słowo anzalna, przetłumaczone jako zesłaliśmy i użyte w wersie w odniesieniu do żelaza, ma znaczenie metaforyczne, zastosowane, aby wyjaśnić, że żelazo zostało dane ludziom, by nieść im korzyści. Lecz jeśli rozważymy dosłowne znaczenie tego słowa, zdamy sobie sprawę, że przede wszystkim wskazuje ono na bardzo ważny cud naukowy. Oznacza ono, że żelazo zostało dosłownie zesłane z nieba, podobnie jak deszcz i wschód słońca. Nowoczesne odkrycia astronomiczne ujawniły, że żelazo znalezione na naszej planecie pochodzi od gigantycznych gwiazd z przestrzeni kosmicznej. Nie tylko żelazo na Ziemi, ale i żelazo w całym Układzie Słonecznym pochodzi z przestrzeni kosmicznej, ponieważ temperatura Słońca nie jest wystarczająca do wytworzenia żelaza. Żelazo może zostać wyprodukowane wyłącznie w gwiazdach znacznie większych niż Słońce, w których temperatura sięga kilkuset milionów stopni.
Kiedy ilość żelaza w gwieździe przekracza pewien poziom, gwiazda nie jest już w stanie go pomieścić i w końcu wybucha, tworząc gwiazdę neutronową albo czarną dziurę. Takie eksplozje umożliwiają wyrzucenie żelaza do przestrzeni kosmicznej. Całe żelazo przybyło na Ziemię z przestrzeni kosmicznej w wyniku tego procesu. Innymi słowy, żelazo zostało zesłane na Ziemię, dokładnie tak jak opisano to w tym wersie. Oczywiste jest, że taka informacja nie mogła zostać ustalona w siódmym wieku, kiedy został objawiony Koran. Orbity i obracający się wszechświat. W dostrzegalnym wszechświecie znajduje się ponad sto miliardów galaktyk, a każda z tych małych galaktyk zawiera około miliarda gwiazd. Co więcej, każda duża galaktyka zawiera ich ponad trylion. Wiele z tych gwiazd posiada planety, wiele z tych planet satelity. Wszystkie te ciała niebieskie poruszają się według precyzyjnego wzorca już od milionów lat. Wszystkie gwiazdy, planety i satelity obracają się wokół swojej własnej osi, obracając się równocześnie wraz z całym systemem, którego część stanowią. Wszechświat funkcjonuje według pewnego porządku, podobnie jak koła w fabryce. Ruch ciał niebieskich po swoich orbitach jest na nich niezwykle precyzyjnie zestrojony. Nawet najdrobniejsze odchylenie ich toru może nieść dramatyczne konsekwencje prowadzące do zagłady całego systemu.
Na przykład odchylenie toru Ziemi o zaledwie trzy milimetry zostało opisane w jednym ze źródeł w następujący sposób. Obracając się wokół Słońca, Ziemia podąża po orbicie, która co osiemnaście mil odchyla się jedynie o dwa i osiem dziesiątych milimetra od bezpośredniego kursu. Orbita, po której krąży Ziemia, nigdy się nie zmienia, bo nawet odchylenie o trzy milimetry doprowadziłoby do katastrofy. Jeśli odchylenie wyniosłoby dwa i pół milimetra zamiast dwa i osiem dziesiątych milimetra, to orbita byłaby bardzo duża i wszyscy byśmy zamarzli. Gdyby odchylenie wyniosło trzy i jedna dziesiąta milimetra, to spalilibyśmy się na pieprz. Te fakty odkryto dopiero dzięki badaniom astronomicznym w dwudziestym wieku. Ale czternaście wieków temu w Koranie objawiono, że ciała niebieskie krążą po precyzyjnie ustawionych orbitach. I na niebo pełne szlaków. W innym wersie dowiadujemy się, że Allah jest tym, który stworzył noc i dzień, słońce i księżyc, które żeglują po swoich orbitach. Zgodnie z wyliczeniami astronomów, Słońce porusza się po torze znanym jako apeks Słońca na torze gwiazdy Vega. Dokładnie to objawia nam Koran. I Słońce zmierza do wyznaczonego mu miejsca. W czasach, kiedy objawiano Koran, ludzkość z pewnością nie posiadała teleskopów do śledzenia przestrzeni kosmicznej oddalonej o miliony kilometrów. Nie istniała technologia obserwacyjna ani współczesna fizyka i astronomia.
Dlatego też wtedy nie było takiej możliwości, aby naukowo stwierdzić, że w przestrzeni istnieją odrębne orbity. Jednak ten fakt jest wyraźnie stwierdzony w Koranie, który został zesłany w tamtych czasach, ponieważ Koran jest Słowem Bożym. Niebo, które włada powrotem. Na niebo, które włada powrotem. Słowo radżą, oddane w tłumaczeniu Koranu jako powracać, oznacza odsyłanie lub powracanie. Wskazuje na to ważny fakt naukowy. Atmosfera ziemska składa się z wielu warstw. Każda z nich odgrywa ważną rolę dla utrzymania życia na Ziemi. Ich zadaniem jest odsyłanie materiału lub promieni, na które są wystawione, z powrotem w kosmos lub z powrotem na Ziemię. Na przykład troposfera od trzynastu do piętnastu kilometrów nad Ziemią umożliwia skondensowanie pary wodnej unoszącej się na powierzchni Ziemi i odesłanie jej z powrotem w postaci deszczu. Ozonosfera, górna warstwa stratosfery znajdująca się na wysokości dwudziestu pięciu kilometrów, odbija szkodliwe promieniowanie ultrafioletowe pochodzące z kosmosu. Odsyła je z powrotem w przestrzeń. Jonosfera odbija fale radiowe emitowane z Ziemi z powrotem do różnych części świata, zupełnie jak pasywny satelita komunikacyjny. Umożliwia więc komunikację bezprzewodową, emisję radiową i telewizyjną na duże odległości. Magnetosfera odbija szkodliwe cząsteczki promieniowania emitowane przez Słońce i inne gwiazdy z powrotem w kosmos, zanim dotrą na Ziemię. Fakt, że odkryto dopiero niedawno te właściwości atmosfery, lecz w Koranie zostały ogłoszone wieki temu, jeszcze raz potwierdza, że Koran to Słowo Boże. Masa chmur.
Chmury obserwowane gołym okiem mogą sprawiać wrażenie, że są tylko dużą masą pary wodnej unoszącą się w powietrzu, lecz ich masa może osiągać zdumiewające wartości. Na przykład cumulonimbus, znany powszechnie jako chmura burzowa, może zawierać do trzystu tysięcy ton wody. Fakt, że masa trzystu tysięcy ton wody może się unosić, jest naprawdę zdumiewający. Koran zwraca uwagę na masę chmur. To Allah jest tym, który posyła wiatry jako nowinę Jego miłosierdzia. A kiedy uniosą się ciężkie obłoki, my je kierujemy do martwej ziemi, by dzięki wodzie z nich móc zbierać wszelkie owoce. Oczywiście w czasach, kiedy objawiono Koran, nie było możliwości uzyskania żadnych informacji o masie chmur. Ta informacja objawiona w Koranie, lecz dopiero niedawno odkryta, jest kolejnym dowodem na to, że Koran to Słowo Boże. Pszczoła miodna. W kolonii pszczół miodnych, gdzie każdy z wielu owadów ma dokładnie przypisane zadania, jedynym wyjątkiem jest truteń. Trutnie nie przyczyniają się do sprzątania ula, zbierania pożywienia ani produkcji plastra miodu czy miodu. Jedynym zadaniem trutnia w ulu jest zapłodnienie królowej. Trutnie nie posiadają niemal żadnych cech innych pszczół. Cały ciężar utrzymania kolonii spoczywa na pszczołach pracownicach. Mają one mnóstwo obowiązków. Sprzątanie ula, dbanie o larwy i młode, karmienie innych pszczół, zbieranie zapasów takich jak nektar, pyłek, woda, żywica i magazynowanie ich w ulu.
Mimo że są samicami, tak jak królowa, ich jajniki nie uległy rozwojowi, z tego powodu są bezpłodne. Cechy tych stworzeń opisano w Koranie w księdze zatytułowanej An-Nahl, czyli pszczoły. Twój Pan objawił pszczołom, aby budowały one swe siedziby na wzgórzach, drzewach oraz tam, gdzie wznoszą je dla nich ludzie. I aby jadły one z wszelkich owoców danych im przez Pana. Z ich wnętrza pochodzi nektar o różnych barwach, który służy uzdrowieniu ludzi. Ten wers zawiera ważną tajemnicę, którą można zrozumieć jedynie za pomocą gramatyki arabskiej. W języku arabskim istnieją dwa różne sposoby użycia czasowników. Przez sposób ich zastosowania można ustalić, czy podmiot jest rodzaju żeńskiego czy męskiego. Właściwie to czasowniki użyte w wersach do określenia aktywności pszczoły są w formie stosowanej dla rodzaju żeńskiego. W ten sposób wskazano nam, że pszczoły zaangażowane w produkcję miodu są płci żeńskiej. Nie można zapominać, że kwestie płci zostały zrozumiane dopiero dzięki współczesnym obserwacjom biologicznym. Fakt, że pszczoły pracownice są wszystkie płci żeńskiej, ustalono dopiero w naszych czasach. Lecz Bóg ukazuje nam kolejny cud Koranu, zwracając na ten fakt naszą uwagę w wersach księgi. Względność czasu. Dzisiaj względność czasu to udowodniony fakt naukowy. Został on ujawniony w teorii względności Einsteina na początku dwudziestego wieku. Do tego czasu nie wiedziano, że czas jest względny, ani że może zmieniać się w zależności od okoliczności.
Lecz wybitny naukowiec Albert Einstein dowiódł tego faktu, pokazując, że czas zależy od masy i prędkości. Jednak Koran objawiony około trzynastu wieków przed Einsteinem zawiera w swoich wersach informację o tym, że czas jest względny. Zaprawdę jeden dzień u twojego Pana jest jak tysiąc lat według waszego liczenia. Allah sprawuje władzę nad wszelkimi sprawami, które kieruje z nieba na ziemię. Następnie wznoszą się one do Niego w dzień, którego wartość wynosi tysiąc lat według waszej rachuby. Deszcz w odmierzonych ilościach. Szacuje się, że co sekundę około szesnastu milionów ton wody paruje z powierzchni ziemi.